Witamy! Dzisiaj będziemy nagrywać odcinek z gangsterkiem i będziemy grać w pary. No i tyle. Przywitaj się, gangsterek.
Hej.
No to za zacznijmy grać w pary.
Okej. Ja chciałem zmienić coś w szafce, ale jednak nie będę.
O. Ja sobie trochę przyciszę. O, nawet.
Jak coś, może coś u mnie słychać, jakieś takie jakby płukanie, bo uderza mi deszcz w parapet.
No to nic nie szkodzi. W ogóle dajcie lajka i subskrypcję.
Właśnie. Dajcie lajka i subskrypcję.
No, a więc gramy.
A gdzie w ogóle polecimy?
Nie wiem, może na Tiltedy.
Możemy, czyli wtedy
Zaznacz. Ja zaznaczam, żeby boty były.
więcej botów.
No, może, może, może. Żeby nie nudno było.
Siu.
Okej, już. O, akurat mamy blisko.
No nawet. Ja wyląduję na jakimś domku najlepiej, na, na jakiejś skrzynce.
No. Ja właśnie, ja chyba, o, ja właśnie wyląduję gdzieś, nie wiem, mogę z tobą, mogę spróbować, nie lecę do ciebie jednak idę, bo no,
Otóż mam skrzynkę. Ja mam fioletowy pistolet maszynowy już.
no to dobrze. Ja chyba sobie kupię też taką legendę. O, launchpada mam. To dobrze.
Dobra. Leży już jeden.
Okej.
Okej, ja chyba spróbuję zejść na dół, żeby kupić sobie...
Okej.
Kupić ci pistolet maszynowy legendarny.
Nie, ja mam, ja mam pistolet maszynowy fioletowy.
A, okej.
Ze skrzynki mi przed chwilą wypadł.
O, skrzynka akurat otworzę. Ej!
Ten taki inny P M.
Aha!
O, właśnie ten.
Dostałem piórka, a myślałem, że to coś legendarnego. M, M nie warto, nie warto, no, nie warto. Czekaj, to może go i zaatakujemy, tylko najpierw. Aha, dobra, czekaj. Zamiast banana.
Ja już wiem, k-, yy, bo my kiedyś graliśmy chyba... Nie, to, to, to ja gram z innym moim kolegą, co mnie jakiś typek ze Skara zabił w tym, w tym sezonie i w tym rozdziale. To był ten, ten właśnie typek.
Mnie też kiedyś właśnie tak w tym sezonie zabił, że ze snajperki z pierwszego sezonu. To to tacy też, ale pewnie bana później dostają. Czekaj.
No ja sobie przeładuję broń.
Zaznaczyliśmy, a mało tu typków.
I słyszę jakieś strzały.
O, patrz, piłka. Patrz, piłka. Łow. Okej, lecimy.
Gdzie? Tu.
No tutaj. Piłeczka. Gram.
Słychać tutaj kroki gdzieś. O.
O ty chłop! Ja sobie przy chłopie przychodzę, nic nie robiąc.
To leży już.
Nie, to Bambik był, to Bambik.
Dobra, i dwóch już leży.
Nie Bambik, tylko po prostu.
To były bambiczki.
No trochę bambiczki, ale nie, że jacyś mega słabi, tylko po prostu trochę słabsi gracze.
Po prostu jeden miał skina Bambika, a drugi miał Chrisabel, który był za darmo.
No, tak można powiedzieć. Okej, ogólnie ile to ma? Nie, ja tego nie...
Jakby ja bym mega potrzebowała jakiejś pompy, oprócz tej ciężkiej, co typy są.
A ja nie mam, ja nie mam. Spróbuję typa podjechać.
To ty tego typu, a ja drugiego w domku. Aha.
Oj, coś chyba... Czekaj, sprób... Aha. A jakie miejsce?
No to może drugą gierkę spróbujemy?
No okej. To może ile dziś gierek gramy?
Możemy trzy.
Trzy, okej. To teraz,
A ile byś w sumie chciał?
to teraz drugą.
Bo, bo mi to obojętnie.
No to niech trzy będą.
Okej. Czyli to jeszcze dwie.
No. To już skończyliśmy, a więc ta i jeszcze jedna.
No.
A może dwie gierki, a tą trzecią pogramy sobie tak już sami.
No okej, okej. Też może być.
Bez nagrywek.
No okej, to yy, widzowie będzie bez nagrywek trzecia.
No.
Dwie będą.
Aha, to było jakieś dziwne, bo ja się od siebie odkręciłem plecami, a ty mnie jakoś przytulałaś w po- powietrzu, jakby no.
A mi się normalnie, że ja cię przytulam.
Mm.
Może coś ci się zawiesiło na chwilkę.
Aha. Chyba raczej tak.
O, fundament.
A, a gdybyś miał du- duży ping, to ja mam, to ja tam mega fajny sposób, który działa na zmniejszenie pingu.
No.
I ja miałam kiedyś po trzysta, po dwieście, użyłem tego i już mam ciągle po dwadzieścia cztery, a czasem po pięć, po siedem. A teraz gdzie byśmy mogli polecieć?
Nie wiem. Ej, bo mi ciągle łączenie ja mam i... Dobre, bo ja miałem ciągle łączenie i mnie, i mnie dołączało i to może tutaj. Dawaj, bo, boty. Może znów mapę znajdziemy, bo my już y, dziś dwa razy pod rząd mapę znaleźliśmy.
Okej. No.
Jak ja też mam taki sposób yy, na ogólnie widzowie, jak ktoś ma dużo pingu, że ja po prostu biorę w grafikę i biorę sobie na najmniejszą i po jakimś czasie włączam se znów tak. Jak, a jak nie działa, to dłużej trzeba mieć na najmniejszą lub włączenie
Ja już tu już latam i będę szukał, no, wiesz, yy, mapy, no.
mapy, bo mm, dużo skarbów jest tam.
Mapy. Tylko że tutaj chyba nie ma. Na razie.
Ej, dobra, dwie skrzynki.
Bo nie widziałem.
Aha, ktoś ogólnie atakuje mnie mega.
Aha, nie no.
Nie, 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 ja muszę... Czekaj, bo ja muszę jakoś spróbować, wiesz o co chodzi. Spróbuję cię... Ej, a tam coś jest?
Y, tylko jedna osoba.
A ja mam mega mało H P. Nie, ja spróbuję cię uratować, a jak nie uda mi się i tak nie uciekam, bo nie ma sensu. Bo i tak tak mało jest. Fotkę sobie wezmę. Może mi się uda szybko wybić.
Okej.
Dobra, udało się.
Okej.
Spadło mi coś.
Ktoś chyba ogólnie... Dobra, dobra, jest. Ktoś wali. Ja uciekam autem.
Ja bym, ja bym jednak to trzecią gierkę na tym. Na nagrywkach, bo... No bo mało czasu już gramy trochę.
No mało, mało. To może trzecią jeszcze zagramy, bo tak nie idzie nam.
No to trzecią.
Za dobrze nam nie idzie.
No coś nam tak słabo idzie.
No słabo.
I znaleźliśmy drugi raz właśnie mapę, gdzie graliśmy z moim yy, i mojego kolegi, innym kolego.
No.
Jakby no. Co był z nim pierwszy filmik. I jakby komentarze nie były z- zablokowane, to możecie pisać, na, na czym widzowie gracie i swoje niki. To będziemy dodawać też.
No. Możemy też poradniki właśnie dodawać.
No. Na przykład na zdobywanie darmowych punktów na arenie,
No.
ale to, to raczej w kolejnym sezonie by było.
No, bo pewnie gdzieś na początek,
Gdybyśmy mieli po, po pierwszej dywizji.
no, gdzieś na początek sezonu, bo pewnie teraz już naprawili już i...
Może na Daily Bugle?
Okej, pewnie w następnym sezonie, bo teraz już coś naprawili, ale możemy poradniki z innych, na Expa na przykład.
No, ale Expo na Expo już chyba nie działają, mi się wydaje.
Nie, chyba działają. Jeszcze.
Mi się tak po prostu wydaje, ale działać to mogą. Jeszcze, ej, tak se, lama stoi sama, jakby tutaj gdzieś.
Czekaj, gdzie? Nie, to, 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 to nie lawa, to nie lawa.
Ta lama tam, tam stoi, stoi taka sama.
Okej, bo ja spiderki spróbuję.
Ej, tu kolejna lama!
Gdzie? Ja, ja lawy nie widzę.
Tam gdzieś yy, oznaczyć się zaraz tylko skrzynkę otworzę.
Ale tam nic nie ma. Chociaż
Tu, tu jest.
spróbuję. A to po prostu pewnie ci się wydaje, bo to trochę kamienie są yy, pomarańczowe.
Ja mam, z, ja mam na chwilę z, z Z W.
Okej, spiderki mam. Okej, ze dwóch.
Ja zaraz przyjdę, jak coś.
Czekaj. Ten. Kolega ma ze dwóch, a więc no.
Um, tutaj. Nie, nie uda się, no nie uda się. A więc my nie mamy za dużo rzeczy, jak chodzi o potki albo... No ale mamy chociaż naboje i mamy. Troszeczkę. My ochronimy trochę kolegę. Dobra, skrzynka otwarta. Otwieram. Apteczka się przyda na wszelki wypadek. Czekaj, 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 czekaj. Tak, wiedziałem, że tutaj coś będzie. Czekaj. Źle robię.
Jestem już.
O, okej. Ja cię trochę chroniłem.
Okej.
A ty tutaj jesteś.
Kurczę, o.
Ogólnie spiderki mam. Ej, czekaj, chodź, chodź. A, ty już tak daleko.
Już.
No bo ja miałem dla ciebie coś, ale dam ci za chwilę.
Ja już tu widzę spiderki, tu.
No dobra, to idź po spiderki, bo ja już mam, a więc no.
A czemu, czemu ja mam trochę mniej H P? No bo spadłem z budynku chyba. A ty masz dwieście H P?
A, to dam ci. No ja mam dużo. Masz apteczkę. Nie masz to.
Bo ja tu mam pizzę właśnie. Nie, nie potrzebuję, bo mam beczkę. No, no, możesz dać to.
Okej.
To beczkę, bo po pizzę jadłem przed chwilą, a teraz, a teraz beczkę.
No. Za chwilę to ja mogę pizzę wziąć, kawałki pizzy. To znaczy weź kawałek.
Do ekwipunku nie będę brał na razie kawałków pizzy.
Jaki kawałek? Okej, ja na razie nie mogę więcej. Dobra, już.
A opłaca się brać nejdy, czy nie?
Co?
Opłaca się brać nejdy, czy nie?
Okej.
Okej, to ja wziąłem właśnie. Trzy nejdy.
Okay.
Czyli te granaty.
Tak wiem. Najdy możemy tutaj rzucać. Czekaj, bo w ogóle... Czekaj. Czekaj. A, spiderki masz?
Mam.
A, okej. A ja w sumie sobie wymienię na nowe. A co tam? Jak co, to już wymienię.
Okej, to wymienię.
Aha, nie biorę namiotu.
O kurde.
M K siedem jest. Z plaszem potrzebujemy chyba.
Co?
W sumie potrzebujesz ty.
Nie, ja nie potrzebuję.
Ale przed chwilą potrzebowałeś.
No, ale miałam pizzę, ale dzięki. Dzięki za myślenie o nim.
Proszę. O, tutaj ta jest pompa. Ja sobie wezmę.
Ja szukam jakiejś, yy, jakiejś cienkiej, znaczy ciężkiej pompy, bo to moja ulubiona suma.
Zagrożenie? Przecież tutaj nikogo nie ma.
Może ktoś wyrzucił po prostu.
Może.
Aha. Czekaj, bo... Aha, rokietnica.
Już niebieskie M K siedem.
Rokietnicę mam.
Położę sobie.
Wezmę sobie.
Ja mam już kolejną skrzynkę.
Ale dobra, na razie nam się udaje. Jak, jakby by... Ej, burza!
No.
Burza!
No właśnie, ja, jak ja jestem na, na Daily Bugle i gram sam, to często zapominam o strefie i, i czasem ginę od niej.
Burza! No ja też zapominam czasem o strefie na tej miejscówce. Ej, launchpad czy spiderki?
Bo dla mnie na, na tej miejscówce się, się zawsze du- dużo dzieje.
No. Ej, ale weźmy, uciekajmy, ale na spiderkach, bo na launchpadzie jakbyśmy mieli problem albo ktoś by zginął i byśmy byli w burzy, to wiesz, launchpad zawsze pomoże.
A, no to ja już do burzy lecę, znaczy do strefy.
Czekaj, tu ja idę. To ja w to idę. Aha. No to prawie wpadłem.
Jutro może pogramy też i jutro może...
No, widzę typa! Kurde,
Okej, to... Ej, bo na bogato y, widzowie, y, ja, jakby to Epic Games już od-, odblokowało, to wam polecam to zrobić, ale, ale to raczej nie będzie działało.
kurde, typa widzę. Czekaj, bo typa widzę. Czekaj, czekaj. No. Czekaj. Pomożesz Mati, bo jakiś typ trudny jest.
No, u mnie właśnie też jest. Gdy gracie sobie na bogato, to nie można schować jakby złotego przedmiotu do,
Aha, to on nie tak robił.
no do namiotu, ale gdyby Epic ja, ta, tak, tak jakby to odblokowało, to schowajcie sobie P dziewięćdziesiąt. Ale, ale raczej Epic Games tego n-, nie odblokuje.
Dobra, w łeb mogłem, ale już...
Dobra, ja już mam fraga.
Czekaj.
Ej, bo ja w ogóle nie mam niczego. Czekaj, bo prawie killa.
Słyszę kroki.
Prawie killa, prawie killa.
Ej, y, kolejnego typa mam, kolejnego typa mam.
Ja, ja kogoś zabiję ze snajpy.
Dobra, który leży już?
O nie, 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 nie. Typek, ej, pa. Widzowie, patrzcie i Mati. Wiesz co, Mati? Yy, burza, typek i jeszcze ogień.
Aha. Kurczę, bo ja jestem w strefie.
No ja też jestem już. Ale za chwilę. Yy, nie będzie. O, już.
Musiałem od typka uciec, bo już trochę mało H P miałem.
Ej, w sumie, bo typek tutaj był, ale... Typek tutaj był, ale ja nie porobiłem go. Bo ja w ogóle nie mam niczego. Ja mam tylko snajpę jak bronię i rakietnicę.
Aha, a masz jakieś ammo do M K siedem?
Co? Nie wiem.
Ammo do M K siedem.
Ym, nie wiem i chyba zginę.
Tego typka wyjaśnię.
No, zginę.
Postaram się, raczej chyba nie.
Zginę.
Znowu to samo.
Zginę. Ej, bo ja nie wziąłem tego, no czekaj. Kurde, dwudzieste pierwsze miejsce. To kończymy odcineczek, czy nie?
No, możemy kończyć.
No a więc yy, pa, pa widzowie. Yy, no, pa.
Pa. Pa, pa.